Dzień dobry, witam wszystkich na moim kanale Akcja Dom. Po bardzo, bardzo długiej przerwie, chyba najdłuższej od momentu, kiedy mój kanał zaczął istnieć. Co się zmieniło przez ostatnie 4 miesiące, prawie 5 miesięcy, bo chyba ostatni film nagrałem w październiku ubiegłego roku. Filmów nie nagrywałem, ale na budowie prace były prowadzone. Dzisiaj chciałem tak ogólnie powiedzieć i pokazać, co zostało zrobione, a w najbliższym czasie będę nagrywał odcinki i opisywał poszczególne prace, co zostało dokładnie wykonane. No i co najważniejsze i co najbardziej pewnie Państwa interesuje, w jakich kwotach można było poszczególny etap prac wykonać. Jakby koszty są dla wszystkich najistotniejsze. Za chwilę przekręcę obiektyw, przekręcę kamerę na budynek. Jesteśmy na parterze. Przyjechałem tutaj na budowę. Po środku salonu stoi koza, żeby troszeczkę ogrzać budynek, ponieważ głównego zasilania na ten moment nie ma. Tak naprawdę jeszcze nie zostało wybrane. Przymierzamy się do pewnego rozwiązania, ale o tym może innym razem. Nie przedłużając, skieruję kamerę i będę opowiadał, co zostało wykonane od października ubiegłego roku. A ostatni film, który nagrywałem, to chyba obrazował budowę, kiedy było zrobione ocieplenie posadzki, rozłożona podłogówka i czekaliśmy na wylewki. No i co mamy w tym momencie? Jesteśmy na parterze. Jak widzimy, mamy wykonane wylewki w całym budynku i jak można się również zorientować, mamy zrobione zabudowy. Praktycznie w całym budynku zostały zrobione zabudowy. Mniejsze i większe. Większe oczywiście na poddaszu, ponieważ tam należało zabudować całe poddasze. Jeżeli chodzi o większe zabudowy na parterze, to mamy sufit podwieszany w kuchni zgodnie z projektem architekta wnętrz oraz tutaj zabudowę ściany w salonie zgodnie z projektem ściany telewizyjnej, a tutaj taka wnęka na dole to wnęka na opał do kozy. O tym pewnie szczegółowo też w innym materiale. I tak się prezentuje parter. Tutaj jeszcze wykonana zabudowa rury kanalizacyjnej, zabudowa w tym miejscu. Tutaj mamy również zabudowę I możemy sobie przejść na górę, bo tam o wiele ciekawsze rzeczy się wydarzyły przez ostatnie 4 miesiące. Idziemy sobie na poddasze. No i tutaj mamy wykonaną całą zabudowę poddasza, łącznie z ociepleniem. Wykonany również oczywiście był drugi etap prac wentylacji mechanicznej, rozłożona tutaj ponad płytami karton gipsowymi, a pod podłogą na strychu. Na strych sobie również przejdziemy, bo tam również wiele ciekawych rzeczy się wydarzyło. Tu mamy zabudowy. Zabudowa tutaj tej ścianki również nastąpiła. Została wykonana. Tak się to prezentuje. Nie będę szczegółowo omawiał tych prac. Myślę, że to nastąpi w jednym z kolejnych materiałów, w którym, jak wspomniałem, będę się zajmował poszczególnymi etapami prac i będę je opisywał dokładnie i określał kosztowo. I tutaj mamy zabudowę również komina wentylacyjnego, pralni. Tak się to prezentuje. Mogę już powiedzieć, że ekipa, która wykonała mi ten etap prac, mogę z czystym sumieniem polecić. Rzadko kiedy spotyka się tak elastycznych i skoncentrowanych na kliencie wykonawców. Naprawdę jak szukać igły w stogu siana. Tego rodzaju wykonawców z czystym sumieniem mogę polecać. Dwóch panów prowadzących działalność. A co najważniejsze jeszcze, znaczy wiele jest istotnych kwestii. Proszę Państwa, ten budynek został ocieplony celulozą, tak, nadmuchiwaną pod ciśnieniem. Ociepliłem, proszę Państwa, skosy, sufit, poddasza, jak również całą połać dachową. I sobie właśnie wejdziemy na strych. Strych obudowałem sobie płytami OSB. Może nie być dobrze widać, ale może wejdę wyżej. Już bezpośrednio na podłogę.
Tu będzie lepiej widać, bo mamy taki świetlik wyłazowy. I prezentuje się to w ten sposób, że tutaj również jest dwie połacie dachowe zostały ocieplone. No i jak widzimy, mamy wykonaną praktycznie już w 95%, 98% rekuperację. O tym też nagram kolejny odcinek osobny, no bo to jest etap, który warto omówić. Opowiem na jaki... O, pies się domaga, abym zszedł, chyba martwi się o mnie. To wymaga głębszego omówienia, przedstawienia kosztów. No ten etap prac instalacyjnych jest bardzo istotny w mojej ocenie przy budowie domu w tych czasach. Także nagram odrębne odcinki na poszczególne etapy prac ociepleniowych, jak to wszystko wyglądało, jakie to były koszty, prace rekuperacyjne. W międzyczasie były również wstawiane taką późną jesienią drzwi drewniane. My tutaj nie mamy garażu, tylko drzwi wejściowe główne do budynku oraz drzwi wejściowe do kotłowni. Zdecydowaliśmy się na drewniane drzwi, bardzo solidne. Również w osobnym odcinku nagram materiał i poświęcę dłuższy czas, żeby przedstawić szczegóły. Na ten moment to by było na tyle. Po dłuższej przerwie bardzo dziękuję za lajkowanie filmów, za oglądanie moich materiałów, za subskrypcję. Proszę o kolejne. Bardzo dziękuję za poświęcony czas. No i do następnego materiału. Mam nadzieję, że to nie będzie przerwa kilkumiesięczna. Będę chciał nagrywać już na bieżąco w kolejnych dniach. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i do następnego zobaczenia.